Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z serii Let's Play Minecraft. I dziś zajmiemy się budowaniem magazynu na drugim piętrze. I wykończyłem tutaj podłogę, żeby ładnie było. To jest taki hall, więc wiecie, tutaj zostawiłem. A tutaj jest podłoga z drewna. Tutaj wiecie, takie jakby kafelki. Tutaj nic nie robiłem. No i zostawiłem. Więc dzisiaj tutaj zamierzam zrobić magazyn. To idziemy po potrzebne rzeczy. Czyli tak, będziemy potrzebowali tabliczek na pewno. Już mam ich za mało. Płotków. Czegoś do rąbania. O, drewno. Aha, właściwie nazbieram bardzo dużo drewna. Nie wiem. Weźmiemy sobie powiedzmy takie 36. No i oczywiście pochodnie. I aha, zapomniałam zrobić jeszcze skrzynek. To przerabiamy sobie na pół. Mam stack. Teraz rozmieszczam wszystko. Op, i 8 skrzynek jest. A będzie nierówno, bo 9. A, już trudno. Chwilę. Tutaj będzie skrzynka. Tutaj. O tak. Czy nie tak? Nie, nie tak. Dobra, tak. Będzie trochę ciasnawo. I hop, hop. Hop. I tutaj drewno. O tak, no i no ładnie to mi się ładnie ładnie. Ładnie.
I tak, tu będą kolejne skrzynki. Tutaj. Nie. I tutaj by można było zrobić takie coś. No a tutaj by było przejście, a tutaj by zostało. Tak, skoczę po kilof. I może poszerzymy to trochę. Ale wiecie, w taki szybki, prostacki sposób. Kilof i co ja tam chciałem? Dobra, się później najwyżej wrócę. Tutaj. Skrzynka, więc tutaj będzie kolejne. Więc odtąd zaczniemy rozgałęziać. Już na dwa szerokości. Tutaj tak, tutaj będzie drewno. Tutaj drewno. I tak. Tutaj skrzynka, wolne. Skrzynka. O Jezu. Nie znoszę żwiru. A nie potrzebne. No i dobra, i teraz będziemy kopać i poszerzać granice. Coś szczerze mi kilof nie wystarczy i się rozwali przedtem niż zrobię. O Jezu, jak tego żwiru nie znoszę. O, węgiel. Dobra, tam się już nie chce iść. Po węgiel. Jest jeden, więc tutaj, o, tak. No i tak się natknąłem jeszcze trochę na węgiel. No dobra, to tak nie może stać.
No i pięknie. Akurat w takim momencie się rozwalił kilof, kiedy już prawie skończyłem. Nie mam patyków, a sobie zrobię. Co mi to? Dobra, no i tutaj skończone. I wystarczy tylko wziąć rzeczy, podpisać. I tak, tutaj jest przejście, skrzynka, drewno. Hop. Skrzynka, wolna skrzynka. No i tutaj, żeby było jeszcze ładnie, dokończę. No i patrzcie, starczyło mi. A tutaj nie muszę robić chyba, nie?
A chyba zrobimy tutaj, żeby było tam jeszcze symetrii. No żeby było, tak, bo tutaj by były, to muszę rozwalę wszystko. O. No i muszę to rozwalić. Dobra, słuchajcie, ja muszę kończyć, bo mi się za chwilę nie zapisze. I widzimy się w drugiej części. Cześć i cześć.